I wracamy do Państwa. Telewizja wpolsce.pl, nasze gorące pytania. Maciej Wolny, kłaniam się ponownie. Razem ze mną cały czas redaktor Stanisław Janecki, tygodnik Sieci. Panie redaktorze, dzień dobry jeszcze raz, witam ponownie.
Dzień dobry jeszcze raz.
I startujemy jak samochód elektryczny. Przyspieszenie świetne, ale zasięg 15 minut naszego programu nam <laughs> zostało, można tak powiedzieć, zażartować. Ale właśnie o samochodach elektrycznych nasz program w kontekście oczywiście też unijnych decyzji, w kontekście produkcji elektrycznych baterii, ale na początek o polskim wątku, bowiem premier Mateusz Morawiecki przekazał niedawno, odpowiadając podczas konferencji prasowej w Dobieszowicach na pytanie o powstającą fabrykę polskich samochodów elektrycznych Izera, że ten projekt jest na właściwej ścieżce. Sądzi pan, panie redaktorze, że rzeczywiście ten projekt jest na tej właściwej ścieżce, że to był dobry w ogóle kierunek w kontekście rozwoju pojazdów elektrycznych w naszym kraju?
No jak wiele lat temu wymyślono Fiata 126, dodając mu literkę P, że on ma za Gierka umasowić motoryzację w Polsce i tak jak niejaki Adolf wymyślił sobie Volkswagena, czyli ludowy samochód dla mas, no to miało oczywiście sens, gdyby ten projekt miał oparcie w tradycji tworzenia samochodów w Polsce, która tak znikała, jak te Bielsko tam i Tychy zaczęły się zmieniać. Najpierw producenta innych samochodów, a potem tam wygaszano, mimo że nowoczesne fabryki były. Co innego Czesi, którzy mają tę tradycję Skody i sobie radzą, już wersje elektryczne Skody przecież są zupełnie dostępne. Mówię o tym dlatego, że jak się nie ma tej tradycji tworzenia samochodów, to ta część elektryka, która jest tradycyjna, te systemy bezpieczeństwa, te wspomagania takich funkcji kierowcy, no to trzeba mieć opanowane, ponieważ sam samochód elektryczny to jest prymityw w sensie technologicznym, to jest ewidentny regres. Jak ktoś mówi, że to jest następny świetlany etap w rozwoju ludzkości, to nie wie, o czym mówi. Pierwsze pojazdy elektryczne pojawiły się w latach 30. XIX wieku. W pewnym sensie o produkowaniu tego na w miarę masową skalę można mówić w latach 80. XIX wieku. Wtedy nawet karety miały elektryczne silniki, bo biorąc pod uwagę na przykład tramwaje, to to jest prościutkie. Jak się ma na prąd stały ten silnik, to tu nic nadzwyczajnego w tym nie ma. To ma ponad 100 lat i tu się niczego specjalnego nie można spodziewać, a to wszystko, co jest interesujące, właśnie te systemy bezpieczeństwa, to są z tych samochodów napędzanych dotychczas silnikami spalinowymi, więc robienie z elektryków przełomu technologicznego, że dopiero w elektrykach pojawiły, no nie pojawiły się dopiero w elektrykach te wszystkie rozwiązania, one już dawno były.
Na pewno samochody elektryczne traktuje się jako coś, co może wspomóc nam walkę ze zmianami klimatu, z globalnym ociepleniem.
Albo utrudnić.
To już jest właśnie kwestia wejścia w pewne szczegóły dotyczące samochodów elektrycznych i my w te szczegóły wejdziemy na początku naszej rozmowy. Szczegóły dotyczące produkcji baterii, bo cóż jest potrzebne do produkowania takich baterii, które mają zasilać samochody elektryczne? Trzy takie najważniejsze czynniki: nikiel, lit, kobalt. Nikiel z tych pierwiastków tutaj jest najmniej problematyczny, natomiast cała reszta, no to jednak problemy się pojawiają i to dość spore. W podcaście Elektryfikacja, podcaście Jakuba Wiecha pojawił się ten wątek i posłuchajmy sobie, co też redaktor Jakub Wiech na ten temat powiedział, opierając się również o dane, które udało mu się pozyskać.
Zapotrzebowanie na lit będzie raczej gwałtownie rosnąć i zastanawiam się, czy tego surowca po prostu starczy. Bowiem jak sobie wyliczaliśmy właśnie wcześniej, oczywiście tych poznanych rezerw wystarczyłoby na zamianę wszystkich samochodów na elektryki, natomiast no umówmy się, nie całość tej produkcji litu może pójść tylko na samochody elektryczne. Musi zostać też trochę surowca, na przykład do tego, żebyśmy mieli nowe telefony, albo laptopy, albo smartwatche, albo tablety, albo kurka cokolwiek, co posiada baterię. Pewnym rozwiązaniem może być tutaj recykling, czyli po prostu wyciąganie litu z już zużytych baterii. I to chyba jest najlepsze rozwiązanie tego problemu, jaki pojawia się powoli, jeżeli chodzi o dostępność tego surowca.
To tutaj takie problemy, ale pewne rozwiązania są na horyzoncie. Gorzej się to ma natomiast w kontekście kobaltu. I po raz kolejny posłuchajmy, co na ten temat ma do powiedzenia redaktor Jakub Wiech.
Według wyliczeń organizacji humanitarnych z 255 tysięcy górników, którzy zajmują się wydobyciem kobaltu w Demokratycznej Republice Konga, aż 40 tysięcy to dzieci. Jest to bardzo poważny problem humanitarny. Tym poważniejszy, że mało raczej mamy na razie możliwości nacisku na Demokratyczną Republikę Konga. Ale to nie koniec problemów z tym surowcem. Jak się bowiem okazuje, już wkrótce może nas czekać kryzys dostępności kobaltu na rynku. Świadczy o tym opublikowany w Nature w 2022 roku artykuł pod tytułem Battery Technology and Recycling Alone Will Not Save the Electric Mobility Transition from Future Cobalt Shortages. W wolnym tłumaczeniu na polski: szykujta się na kryzys kobaltowy. Artykuł ten przeanalizował 7 scenariuszy i w każdym z nich, nawet w tym najbardziej optymistycznym, Pod koniec bieżącej dekady występowały pewne ograniczenia w możliwości dostaw kobaltu na światowym rynku. Co więcej, w przeciwieństwie do litu, tutaj recykling nie stanowi drogi do tego, żeby tych zaburzeń uniknąć, tylko co najwyżej może je złagodzić. Kryzys spodziewany jest na lata 2028-2033 i to, jak bardzo będzie dotkliwy, zależy od tempa wzrostu zapotrzebowania na ten surowiec. Jednakże tutaj pojawia się pewna nadzieja. Naukowcy, którzy opublikowali ten artykuł, zwracają uwagę, że już teraz rozpoczęto bardzo poważne prace wdrożeniowe nad obniżeniem zawartości kobaltu w bateriach, a nawet nad bateriami cobalt free, czyli po prostu nie zawierającymi tego surowca. Niestety ich komercyjne upowszechnienie spodziewane jest dopiero gdzieś tam na lata 30. tego wieku. Oznacza to, że też nie pomoże nam to uniknąć tego kryzysu w dostawach.
Czyli z tego, co tutaj mogliśmy usłyszeć, kryzys kobaltowy przed nami i raczej uniknąć się go nie da. W jakim stopniu on drobny problem?
To jest drobny problem. Oczywiście, to jest drobny problem, bo można sobie wyobrazić ogniwa wodorowe.
Dlaczego?
Przy ogniwa wodorowe też produkują prąd elektryczny i reszta już działa tak samo.
Ale to już trochę inna technologia by była.
To jest tylko kwestia tego, co jest źródłem zasilania. Problemy są znacznie prostsze i banalniejsze. To znaczy, kto ma dostarczyć i w jaki sposób prądu do ładowania. Przeciętne auto wymaga, nie wiem, takiej mocy 40 kWh, no ale te wspomniane Porsche to już ze 100 kWh. I teraz sobie wyobraźmy, że na przykład jest dom, który ma podziemny garaż i ma tam, nie wiem, 30 samochodów. I trzeba dostarczyć te powiedzmy, że średnio 50 kWh prądomocy tego rodzaju. No, z prostego wzoru, który znamy jeszcze z podstawówki, moc to jest iloczyn natężenia i napięcia. Co wiąże się oczywiście z rozgrzewaniem się, z tym, co ma być w tym kablu i jaki ma być ten kabel. Jak sobie wyobrazimy te 30 samochodów w podziemnym garażu, to kabel, który by dostarczał ten prąd, to jest grubości rury kanalizacyjnej i to sporej, a gdyby sobie wyobrazić całe osiedle, które miałoby być zasilane, elektryki by tam wyłącznie były, to trzeba zbudować elektrownię przy tym osiedlu, ponieważ żaden system przesyłowy tego nie wytrzyma. I żeby szybko ładować, trzeba mieć większą moc tych urządzeń. Po pierwsze, skąd brać ten prąd? Po drugie, wszystko inne by trzeba wyłączyć, czyli gospodarstwa domowe nie działają, bo tylko samochody są ładowane. To jest absurd po prostu. Gdyby podłączyć wszystkie jeżdżące w tej chwili samochody, cały świat ma blackout, czyli nie ma prądu, bo wszystko wysiada, linie się przegrzewają, te systemy przesyłowe, które są w tej chwili, się nie nadają do ładowania samochodów elektrycznych i jest koniec.
Panie redaktorze, ale może o to chodzi, o skalę właśnie. No, patrząc na te daty, które też zostały przedstawione w kontekście tego kryzysu kobaltowego 2028-2033, a na przykład decyzję Unii Europejskiej w kontekście tego, że nie będzie można rejestrować nowych samochodów spalinowych po 2035 roku, tutaj się to trochę rozjeżdża, a tak myślę, tak się zastanawiam, że ten kryzys kobaltowy może spowodować raz wzrost cen baterii, tym samym przełożyć się na wzrost cen samochodów elektrycznych i na przykład te samochody elektryczne staną się mniej dostępne, bo już teraz są dosyć drogie, a przede wszystkim droższe od spalinowych odpowiedników, to może samochody będą tylko dla najbogatszych, a reszta społeczeństwa będzie korzystała, czy zmuszona będzie do korzystania z komunikacji publicznej, z transportu publicznego.
Oczywiście nie wykluczam takich zapędów inżynierii społecznej ze strony tych, którzy mają takie pomysły. W Unii Europejskiej to jest dość typowe, inżynieria społeczna tam jest na porządku dziennym i nawet nie tyle ograniczenie do najbogatszych, co sterowanie ludźmi i ich potrzebami oczywiście. To jest dość typowe i wyobrażalne. No, jest faktem, że mogą się pojawić właśnie nowe rozwiązania technologiczne, czym to ma być napędzane. Ogniwa wodorowe to jest tylko kwestia technologii pozyskiwania wodoru i jego ceny. To jest być może nawet prostsze niż te wszystkie kobaltowe, ale zastanówmy się nad tym, jak nasze życie będzie wyglądać. Gdyby to było tak jak teraz i na przykład jest zima, teraz jest łagodna i autostradą jedziemy, same elektryki jadą, tam wtedy moc spada gwałtownie, jak się włączy ogrzewanie, to po prostu nurkuje wręcz.
Ale też ujemne temperatury działają negatywnie na ogniwa.
Otóż to pojemność jest, wtedy się zmniejsza i wyobraźmy sobie tę autostradę i siada jednocześnie 200 samochodów elektrycznych, którym nie można dowieźć benzyny w kanistrze czy oleju napędowego, tylko trzeba je na lawetę wziąć po prostu, bo na razie nie ma ruchomych takich tych zasilaczy, które by się przywiozło, takich generatorów i co? I wtedy robi się taki korek, o jakim jeszcze nikomu się nie śniło. Co wtedy ze służbami publicznymi, z drożnością tych szlaków komunikacyjnych. Te całe pomysły wynikają z trzech I właściwie. Ignorancji, to po pierwsze, ideologii, to po drugie i idiotyzmu po trzecie. Ponieważ Gdyby spojrzeć na to racjonalnie, to powinno się to wprowadzać dopiero wtedy, kiedy wszystkie problemy logistyczne z tym, jak dostarczać ten prąd o takiej mocy, zostaną rozwiązane.
Zostaną rozwiązane.
Nic takiego nie zrobiono, tylko uszczęśliwia się ludzi tymi samochodami, nie zastanawiając się nad tym, jakie będą tego skutki. Jedna tylko dana. Wyprodukowanie baterii do jednego samochodu wpływa negatywnie na środowisko tak, jak jazda samochodem spalinowym przez 5 do 8 lat. Tego nie chce się pamiętać. To są takie idiotyzmy, które się ignoruje, bo owszem, jak już samochód jedzie, to on jest cichy, tani i on nie zanieczyszcza środowisko. Ale wszystko to, co jest przed i co jest po, czyli wytworzenie baterii i utylizacja tej baterii, no i jeszcze kwestia bezpieczeństwa w związku z pożarami. Przecież gasi się te samochody, nakładając taki klosz, ale jak w podziemnym, dlatego w podziemnych garażach nie mogą parkować elektryki, no bo jak tam nakryć coś takiego, żeby odciąć tlen i żeby to w ogóle można ugasić. To jest po prostu szajba.
Ten temat też był poruszony w tym podcaście, którego fragment Państwu przedstawialiśmy, więc odsyłam zainteresowanych, żeby sobie tego podcastu wysłuchać. My moglibyśmy pewnie kolejne 15 minut sobie rozmawiać.
Przede wszystkim prąd. Proste zasady działania elektryczności. Jak przesłać, jakiej mocy to musi być i co by to oznaczało dla świata.
Wrócimy do tego tematu, bo ten temat jest ciekawy, cały czas na fali, rozwijający się. Tutaj stawiamy kropkę, drodzy Państwo. Redaktor Stanisław Janecki, Tygodnik Sieci, był moim Państwa gościem. Do zobaczenia za chwilę.